Cześć, mamy następny dzień. Wczoraj nic nie nagrywałem, ale wyobraźcie sobie, zajechaliśmy w nowe miejsce. Tutaj wspomnieliśmy o pani, którą spotkaliśmy w pewnym momencie na jednej z plaży i zaparkowaliśmy dzisiaj na jej podwórku. Zobaczcie, jakie ładne tutaj kwiatki. Brama, więc tutaj praktycznie przy samej ulicy. I tutaj jesteśmy w miejscowości praktycznie w Ao Nang. I tutaj pokażę wam troszeczkę, jak to wszystko tutaj wygląda. To jest samochód. Tutaj wczoraj biesiadowaliśmy i pokażę wam też instrumenty ludowe, takie tradycyjne, które tutaj właścicielka posiada. I tutaj naprawdę było mega przyjemnie, ponieważ był fajny przewiew. Jeszcze wczoraj wiatr padał, więc było tutaj deszczowo. I tak to wygląda. Z tego, co tutaj rozmawialiśmy, to jest flet w stylu właśnie tajskim, który nie ma możliwości nastrojenia, jest w jednej tonacji, więc też taka inna ten i ma taką śmieszną skalę, więc jak się gra tutaj, no to to nie jest tak jak taki europejski flet, on ma inne dźwięki jak te na pianinie, więc część dźwięków się zgadza, część dźwięków jest spoza tonacji, więc to brzmi ciekawie. I tutaj takie dwa instrumenty strunowe, za cholerę nie zapamiętałem nazwy. I tutaj jeden z nich jest sopranowy, czyli gra wyżej, jeden jest bodajże altowy, czyli gra niżej. I co ciekawe, ja spróbuję tutaj zaraz coś sekundę zagrać, żeby był fajny content. I gra się smyczkiem, podobnym jak na skrzypcach. Ten bodajże był kupiony w Kambodży, a tamten nie pamiętam, chyba w Tajlandii, ale ten w Kambodży był kupiony, więc jakby tutaj z tego regionu. I co ciekawe, z tego co mówiła tutaj Gan, że mamy struny zrobione z linki z roweru, więc taki trochę samoróbka, ale zaraz wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Biorę instrument, na którym wczoraj grałem. Jest tu smyczek. Jest tu smyczek, który jest pomiędzy strunami. On jest pomiędzy jedną a drugą struną. Nie wiem, czy to będzie widać, ale gra się mniej więcej smyczkiem na dole, gdzieś tutaj. I wydaje to taki dźwięk. Wczoraj się troszkę uczyłem grać, ale nie jest to wcale super proste. A druga struna, coś się z nią stało, bo nie wydaje dźwięku, ale jedna struna gra, a druga nie gra. I tutaj się przyciska normalnie jak normalnie w powietrzu, więc dla mnie jest to nienormalnie, bo gram na gitarze.
Więc dźwięk tutaj podobno, już za wysoko trzymam smyczek, więc trzeba go trochę niżej trzymać i wtedy jest lepszy dźwięk. Więc ten instrument sopranowy wydaje wysokie dźwięki. Niestety, ale jako gitarzysta nie dałem rady bez problemu tutaj grać, ponieważ jestem przyzwyczajony tutaj, że przyciska się te dźwięki do gryfu, a nie w powietrzu, więc jest to dosyć skomplikowane i nie ma na dodatek progów, więc trzeba tutaj jakby zgadywać, w którym miejscu te dźwięki się przyciska. No i smyczek, do którego ja jako gitarzysta nie jestem przyzwyczajony, ale zasada tutaj jest podobna jak na skrzypcach, tutaj wiolonczeli, tylko z tą różnicą, że smyczek jest pomiędzy strunami. Co ciekawe, tutaj właścicielka jest także, nazwijmy to, ma kolekcjonerką, dużo ma tych instrumentów, ale nie wszystkie ma tutaj w tym domu, więc mówi, że ma dużo więcej tych instrumentów. Tego drugiego już nie będę ruszał, ale zobaczcie, jaka to jest tutaj dbałość wykonania. Wczoraj też graliśmy na gitarze, nie mojej, ale właśnie tutaj też właścicielka przyniosła gitarę fajnej produkcji hiszpańskiej, więc było tutaj fajna, fajna zabawa, sobie trochę pograliśmy, ja też jakąś melodyjkę zagrałem, ale tą melodyjkę zagrałem na gitarze, nie na tym instrumencie, ponieważ jest to zbyt trudno. A tutaj jest Sami, a Sami tutaj odpoczywa pod stołem, tutaj jest jego ulubione miejsce. I tutaj jeszcze pokażę może kawałeczek kuchni. Trzeba zdjąć buty, jak to w azjatyckiej kulturze. I tutaj taki fajny domek zrobiony z drewna w połączeniu z cegiełkami. Fajnie to wygląda. I tutaj wczoraj właśnie Gan przygotowała nam fish curry, czyli curry z rybą. Tam jest łazienka. Tak, więc tutaj tak wygląda kuchnia. A my zaraz zbieramy się, bo wzięliśmy sobie na dwie noce hotel, żeby trochę odsapnąć. Więc jedziemy parę kilometrów i spadamy dzisiaj, odpoczniemy sobie w hotelu ponoć z basenem. Jeszcze weszliśmy na górę, na balkon i tak to wygląda. Nasz samochodzik widoczny z balkonu. O, chyba tak będzie lepiej.
No to dojeżdżamy do pewnej świątyni, którą zauważyliśmy, całkiem ładną. Tak się nam wydaje. Zobaczymy, jak będzie pod. Ale tutaj jakieś...
Korek.
Jeszcze jakby tak ruszyć z jedynki. Byłoby dobrze.
Wow.
Ulala.
Za 200 metrów. Miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Zobaczcie to.
Wspaniała.
Ale mówi Agan, że jest tutaj za ciepło, żeby wchodzić. Ale robi wrażenie, cytując klasyka. Z żółwiem, tam są żółwie.
Tak, tam się ładne żółwie. Może wejdziemy?
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Świetna jest.
A tu nawet nie ma miejsca na parking. Dobra, jest tutaj. Ale robi wrażenie. O dziwo nie było dużo miejsc do parkowania, ale jakieś znaleźliśmy. No i próbujemy wspiąć się. Z tego, co Kasia tutaj wyczytała albo się dowiedziała, to nie można wejść tym środkiem, ale można wejść bokiem. Z lewej strony tam jest trochę cienia, więc mam nadzieję, że w 5 minut to ogarniemy, bo jest cholernie ciepło. Widzicie to? Masakra. Trochę chińsko nawet, fajnie.
Ona jest właśnie chińska.
Chińska, tak?
W sensie,
To dobrze. No ale te
jak patrzyłam na mapę, to tam było...
słonie tutaj bardziej azjatycko. Ale tak, te same świątynie zdecydowanie chińskie. I ten żółw. Zobaczymy dalej. Ale zobaczcie ogółem rejon właśnie Ao Nang Krabi. To są takie skały jak z Awatara. Może nie takie jakieś super wysokie, ale ładnie to wygląda. Tak wygląda żółw od tyłu, a tak będzie wyglądał z góry. Przypomina mi tą arenę którąś z Gdańska chyba. Mamy chyba już połowę.
Coraz ładniej. Złote z czerwienią. Tutaj jeszcze ptactwo. I małe sprostowanie odnośnie tych schodów. Z środkiem można iść, ale przez to potem są gorsze schody i jest po prostu, jesteś w 100% w słońcu. A tutaj masz trochę cienia, więc sprostowanie, źle zrozumiałem. Tak jak Kasia powiedziała, oni są przerażający. Już lepsze są te posągi niż te takie, jakby to powiedzieć, jak te figury woskowe gdzieś w Zakopanem i nie tylko Muzeum Figur Woskowych. Wygląda to strasznie. Ale za to widok już wygląda przepięknie. Ładna ta okolica. Zobaczcie, jaką fajną maszynę. Tam jest na dole jakiś wózeczek. I tutaj lina i silniki wciągają na górę, żeby zasilić tego Buddę. Może jakimś dobrym jedzeniem. No to dojechaliśmy do hotelu. Auto sobie stoi w cieniu. Fajne warunki. I to jest nasz hotel. Po lewej stronie jest restauracja, tam gdzieś po środku, za tym autem. Tu jest taki mini chodniczek po środku, który prowadzi do basenu. A obok basenu masaże, z których spróbujemy skorzystać, bo ceny są, nazwijmy to, normalne jak na Tajlandię. Więc tutaj idziemy. To jest taka śmieszna uliczka. Po prawej właśnie restauracja i recepcja. I nasz pokój A4. Idziemy w tę stronę. Cieszymy się, bo jest hotel, jest wszystko na miejscu, fajne miejsce parkingowe. O, mam nadzieję, że będziemy zadowoleni. Jutro pies będzie miał komfortowe warunki.
No i tam gdzieś po lewej stronie nasz pokój, później pokażę jeszcze w środku. A tutaj basenik, basenik i z tyłu masaż. I nasz pokój numer tu jest A3, czyli A4 tamten. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda nasz pokój. Piękne, gustowne, zielone zasłonki, firanki różnej wysokości, ale nie narzekamy, oczywiście śmiejemy się. Fajne cegiełki, trochę podobnie jak u tej właścicielki, u Gan, gdzie byliśmy wczoraj jeszcze, więc tutaj jest to fajnie skomponowane. Tu już trochę bałaganu, ale mamy trochę swoich rzeczy. I tak, ja sobie tam montuję właśnie filmik dla Was i właśnie nakręcam ostatnią scenę z dzisiejszego odcinka. I zobaczcie to, nigdy nie mieliśmy toalety, łazienki na zewnątrz, pod chmurką. Po prostu nie jest może jakaś rewelacyjnie piękna, ale gustowna, zadbana, czysta. Śmiesznie, bo tutaj nam właśnie ptaki wlatują, komary, różne rzeczy, ale ptaki fajnie jak tutaj właśnie gdzieś na tym drzewku się zatrzymują i robią sobie przerwę. Fajnie, jesteśmy zadowoleni. Jest opcja, że jeszcze przedłużymy sobie na jedną, dwie noce, bo naprawdę jest spoko.